Gdzie? Idź.
A to pokor co jest pod spodem?
Nie, nie, nie.
Kamerka, no aparat taki. Dobrze, jeszcze raz to zróbmy. No sygnał jest tak jednoznaczny i tak silny, że to nie ma tu wątpliwości. A po bokach zanika z jednej strony i z drugiej, czyli tutaj jest ta lufa, tu jest lufa.
To w, ta, w tamtą stronę, no, bo odkopali, do, tyle odkopali i idzie tam na ale.
Aha.
O. Do tego, tam będzie koniec. O.
No tu jeszcze coś jest tak z boku. Oto, no tu się zaczyna, w tym miejscu.
No, super.
Co, to jest taki, taki potężny <laughs> sygnał.
Mówię, no, przecież to, to już było i prywaty były tak, no ale to już lufa czasu i to jest, bo to jest tyle odkopać.
No to chyba mamy wszystko tutaj.
No to niech pan sobie
Już wyłączam, bardzo dziękuję.
wyłączyć, włączyć.
No, chcę tylko powiedzieć, że jest armata. <laughs> Dobra, super.
To okej.